Najpierw było tak, że go wydupcyło z tego Nilu obok wioski, nie?
Mhm.
Y, Ta sadzonka wyrosła obok niego i potem to się w tym... Ta trumna jakby wrosła w drzewo.
W drzewo, no.
I potem te ziomeczki: patrz, jakie drzewo z super pudełkiem na wierzchu.
Mm.
Wybudujmy tam y, zamek, czy tam jakiś super szef wioski mieszkał.
No, no, no.
Jakiś sołtys. I, przy, I ten, i potem przyszła do niego ta Izyda i tak: dawaj to, to, to jest mój mąż.
<chuckles> Ale Ale <chuckles> Bo ona tam przyszła w jakimś kamuflażu chyba.
A ten mówi: nie, nie. Ona tam przyleciała jako ptak.
W sensie nie, nie, bo to było chyba tak, że ona przyszła tam w kalen- e, w kalendarzu, tak, w kamuflażu <chuckles> w w w kamuflażu jakiejś pięknej baby, nie?
A nie, potem była jako ptak. <laughs>
I ta żona tego króla, czy tam sołtysa, cokolwiek to tam było, nie?
No.
No taka: "O, jaka fajna pani, będziesz mi tą, e, e, je e" po części tak, ta co wychowuje dzieci, na nią na nią tak, nianią.
Służącą? <laughs> Nie, nie, no.
I ona takie: "No spoko."